Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was sos pomidorowy. Zapraszam. Sos pomidorowy możemy wykorzystać jako baza do pizzy i nie tylko. Do przygotowania przepisu potrzebujemy cebulę, czosnek, oliwa z oliwek, pomidory z puszki, koncentrat pomidorowy, cukier, sól, papryka, oregano, pieprz oraz liście świeżej bazylii. Przepis przygotuję przy pomocy urządzenia Thermomix bez ustawień. Na początek do naczynia miksującego wrzucamy około stu dwudziestu gramów cebuli przekrojonej na pół, dwa ząbki czosnku oraz około pięćdziesiąt gramów oliwy z oliwek. Zamykamy naczynie miksujące. Ustawiamy pięć sekund, obroty pięć. Rozdrabniamy. Otwieramy naczynie miksujące. Zgarniamy cebulę z czosnkiem na dno naczynia miksującego. Zamykamy i dusimy trzy minutki. sto dwadzieścia stopni, obroty, pozycja jeden. Do uduszonej cebuli dodajemy pomidory. Ja mam dwie puszki pomidorów krojonych. Ustawiam trzy sekundy, obroty, pozycja cztery. Otwieramy naczynie i kolejno dodajemy czterdzieści gramów koncentratu pomidorowego, łyżeczkę cukru, pół łyżeczki soli, oregano, papryka i pieprz i około dziesięciu liści świeżej bazylii. Zamykamy naczynie miksujące i teraz będziemy dusić sos dziesięć minut, obroty jeden, sto stopni. Sos już jest gotowy. Zobaczmy, jak wygląda.
Zachęcam do wykorzystania przepisu, ponieważ jest on bardzo prosty i szybki, a sos jest naprawdę bardzo smaczny. Może posłużyć jako baza do pizzy, bądź jako sos do gołąbków, bądź kopytek. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, zostawcie łapkę w górę i koniecznie komentarz. Bardzo Wam dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.